Yy, witam wszystkich serdecznie. Yy, nagrywam to wideo, ponieważ wiele mechaników czy warsztatów nie wie, jak postępować z samochodami z zawieszeniem pneumatycznym. Yy, przy jakiejkolwiek ingerencji naszej w podnoszeniu samochodu z zawieszeniem pneumatycznym automatycznie uruchamia się kompresor, co powoduje, że w danym miejscu, gdzie podłożymy podnośnik, czy całe auto na, na podnośniku, kompresor myśli, że samochód jest na krzywiźnie i zaczyna pchać we wszystkie koła powietrze. I nieważne, czy w stacyjce będziemy mieli włączony, włożony kluczyk, czy nie. My wszyscy, którzy mamy auta, chcemy czasami wymienić sobie w garażu czy przed domem klocki, tarcze, czy nawet wymianę opony przebitej. Problem zaczyna się w momencie, kiedy podniesiemy auto i zacznie nam funkcjonować kompresor. Ten kompresor zaczyna pchać powietrze w dane koło, w dane zawieszenie, gdzie wykryło, że auto jest pochylone. Co powoduje, że rośnie ciśnienie i wszystkie przewody zaczynają puchnąć. W najlepszym przypadku może nam rozerwać przewód, a w najgorszym spalić kompresor. Co idzie za tym? Wiadomo, koszty. W autach marki B M W, Mercedes, Porsche czy w innych markach wiadomo, jakie są ceny. Tu u nas kompresor kosztuje jakieś trzy i pół tysiąca euro. Sam kompresor. Yy, wielu mechaników nie wie, jak postępować, tak jak wcześniej mówiłem. Yy, więc spróbowałem dowiedzieć się, co należy robić. W serwisach wiadomo, nie udzielają żadnych informacji i wiele razy jest tak, że mechanicy mówią, samochód podnieść maksymalnie do góry, wtedy koło ściągnąć, maksymalnie w dół, ściągnąć. Ja próbowałem tak i tak. Za każdym razem samochód zaczynał kompresor wariować, mając kluczyk w kieszeni. I w końcu postanowiłem się dowiedzieć, co należy zrobić. Yy... A więc Wiedząc, co trzeba zrobić, jest, jest, jest to prosta czynność, ale nikt o tym nie wie. Nie należy auta ani podnosić maksymalnie do góry, ani maksymalnie w dół opuszczać. Yy, najlepszym momentem, kiedy będę mógł to Wam zademonstrować, będzie moment, kiedy uruchomimy samochód i taką czynność należy wykonać. Yy, nie wiem, czy kamerę będę mógł odwrócić w telefonie, żeby Wam to pokazać. Czy wezmę telefon i spróbujemy to jakoś pokazać. Bardzo ważna czynność. Yy, przy takiej czynności, kiedykolwiek pojedziemy do warsztatu, czy będziemy chcieli przed domem wymienić sobie opony, czy koło wymienić, czy klocki, czy, spra-, czy, czy tarcze, cokolwiek, czy przejrzeć stan techniczny zawieszenia. Yy, auto musi być przy tej czynności zamknięte. Zamknięte drzwi. Bo jeżeli w momencie, kiedy nawet włączymy kompresor, aby nam auto zaczęło podnosić i otworzymy drzwi, przestanie. Bo pomyśli auto, że możemy zahaczyć drzwiami o coś. Czy nawet spuszczając go też o jakiś kamień, czy, czy cokolwiek. Dobrze, nie przedłużając, yy, czynność jest prosta. Należy uruchomić samochód. Ja może teraz wezmę, spróbuję przełączyć to na, na drugą kamerę. Nie, nie mam takiej możliwości. No dobrze, nieważne. Spróbuję Wam pokazać. Yy, tutaj akurat w tym przypadku wszystkie auta z zawieszeniem pneumatycznym, nowsze modele mają to na wyświetlaczu. Yy, no ten jest model z osiemnastego roku Porsche Cayenne, ale czy w B M W, czy w Porsche, czy, czy w Mercedesie, czy w Toyocie, czy w Volkswagenie, yy, z reguły wszystko działa tak samo. Yy, tu mamy, wiadomo, palankę od zawieszenia, czyli podnoszenie i spuszczanie go w dół. Bardzo ważna czynność. Yy, przed jakimkolwiek czynnością związaną z podnoszeniem auta należy wykonać tą czynność. W innym przypadku kompresor zacznie wariować i możemy sobie narobić biedy. Yy, co robimy? Proszę zauważyć, teraz jest samochód w pozycji neutralnej. Podnosimy go do góry. Tu na wyświetlaczu, nie wiem, czy będzie widać, pokazuje, że yy, poziom terenowy jest osiągnięty.
Następnie podnosimy auto maksymalnie do góry i tu nam mówi, że poziom terenowy specjalny, czyli ten najwyższy, jest osiągnięty. I z reguły wszyscy mechanicy twierdzą, że to jest wystarczające, żeby to zrobić. Nie. Bo w momencie, problem jest w momencie, kiedy zaczniemy spuszczać samochód z podnośnika lub z lewarka na ziemię. Yy... Całe zawieszenie w pneumatyce jest tak napompowane, z takim ciśnieniem, że w momencie spuszczania auta w dół, pod ciężarem auta może nam rozerwać mieszki. Czyli, czyli wiadomo, co z tym idzie. Yy, wydatki. Czynnością, którą trzeba wykonać, podnieś-, podnieśliśmy auto do góry, należy przytrzymać ten przycisk tak długo, aż w momencie tu na wyświetlaczu nam się pojawi regulacja poziomu wyłączona. No to akurat jest w języku hiszpańskim, ale, ale inna możliwość Wam nie wyjdzie. Bardzo ważne co jest, że pojawi nam się mrugające światła, czyli poziomu górnego i dolnego, sugerująca, że auto jest w systemie wyłączonym kompresora. Czyli w tym momencie możemy z autem robić co chcemy. Podnosić go na podnośniku, podnosić se przód, tył, nieważne. Nic się nie stanie. Bo kompresor nie wyczuje w tym momencie, momencie, że auto jest na nierówności, nie ma poziomu. W tym momencie wyłączamy samochód i bez problemu możemy sobie wyjść i czy go podnieść na podnośniku, czy, czy na lewarku. Zrobić to, co mamy zrobić. Następnie wracamy do auta już po zakończonej pracy. Ponownie odpalamy auto. I jak odpalimy auto, pojawi nam się cały czas mrugające światło. Ja nie wiem, czy tak jest tu dobrze widoczne. I aby wyjść teraz z serwisu, z tego modułu uśpienia, wyłączenia kompresora, przytrzymujemy ponownie do góry. Przestanie nam tu mrugać. To trwa jakieś dziesięć sekund. Przestało nam mrugać. Pokazuje nam, że auto jest w poziomie na niwlu maksymalnym. I teraz automatycznie możemy, auto zaczyna się opuszczać.
Zaraz nam tu wyskoczy, że osiągnęliśmy niwel. Ja jeszcze go spuszczę na, na niwel neutralny, czyli na, na pozycję zero. Tu nam też już pokazuje pozycja zero. Yy, to by było na tyle. Yy, w taki bezpieczny sposób możemy pogrzebać sobie trochę przy aucie, powymieniać rzeczy, bez narażenia auta czy nas na jakiekolwiek koszty. Myślę, że spodobało Wam się moje pierwsze wideo i, i życzę powodzenia. Pozdrawiam serdecznie.